Dzień dobry, witam Was w nowej odsłonie serii Komiksologos. Nie wiem, czy to wydanie specjalne, czy niespecjalne, ale postanowiłem co jakiś czas y, robić takie zbiorcze y, filmiki na temat <clears throat> jednego wydawnictwa. No bo zawsze robiłem o Egmoncie, tak? Komiksy superbohaterskie, komiksy dla dzieci. A dlaczego inni mają być gorsi? Szczególnie, że na przykład <laughs> leży, kupka wstydu się powiększa i z y, danego wydawnictwa teraz mam cztery pięć tytułów. Więc jeśli będę mieć te cztery tytuły, pięć, to będę robił filmik wspólnie o właśnie jednym wydawnictwie, co też może być interesujące. Zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że na, na początku Scream Comics, a myślę, że za kilkanaście, kilka dni Kultura Gniewu, bo tam też mi dużo zalega. No i Egmont, jak zwykle. Zaczynamy od y, komiksu z serii Mroczne Miasta, Cień Mężczyzny. Y, jedna z najciekawszych serii wydawnictwa Scream Comics. Scenarzystą jest Benoît Peeters, a ilustratorem François Schuiten, którego znamy również z Aquariki, o której niedawno wspomniałem, z wydawnictwa Lost in Time. Ale tak naprawdę ten duet to twórcy właśnie jednego z najważniejszych serii europejskiej Mroczne Miasta. Peeters, Schuiten, duet stworzyli takie dzieła jak Brusel, Droga do Armilli, Wieża, Niewidzialna Granica, Pochyłe Dziecko, Orbikandyjska Gorączka czy Mury Samaris. Ten pierwszy, ostatni tytuł, pierwszy na polskim rynku jeszcze wiele, wiele lat przed Scream Comicsem się pojawiło. I, i, i tak gdzieś tutaj po, po chwili Mroczne Miasta mignęły, ale dzięki wydawnictwu Scream Comics z Łodzi mamy wiele tytułów już z tej serii. Z tej serii, którą można czytać osobno, bo tak naprawdę Mroczne Miasta to jest świat, to jest przestrzeń, a nie fabuła połączona, chociaż nieraz wątki się pojawiają jakieś króciutkie, ale naprawdę nie musicie znać wszystkich opowieści, bo każda z nich jest pewnym zamkniętym etapem, opowieścią, historią. Świat, można powiedzieć, taki metafizyczny, świat dla wielbicielów Andreasa, tak, to jest zawsze w tych komiksach z tej serii taki powiew właśnie twórczości Andreasa, Rourke'a, właśnie, czy Koziorożca, jego czołowych, sztandarowych opowieści gdzieś to się pojawiają. I w cieniu mężczyzny właśnie gdzieś taki duch metafizyki się pojawia. Głównym bohaterem, którego widzicie na okładce, jest Alberto Chamizo. On jest agentem ubezpieczeniowym, a dodatkowo świeżo upieczonym małżonkiem. Problem Alberto polega na tym, że ma problemy z, ze snem. Nie może dobrze się wyspać, ciągle ma właśnie pewnego rodzaju urojenia. Idzie do lekarza, to taki krótki spoiler, dostaje pigułki i jego, <laughs> że tak powiem, problem zmienia się w całkowicie coś innego i tytułowy właśnie cień nadaje, że tak powiem, urokowi całej opowieści. Więc tak naprawdę, jak jeśli słyszycie tą historię, to to naprawdę to jest Andreas, to jest Rourke, gdzieś tutaj w tych światach się poruszamy. Więc jest to po pierwsze komiks dla takich wielbicieli. Ja się na Andreasie wychowałem, Rourke'a kochałem, Arka kochałem, Cromwellstona również, wszystkie inne kocham, ale z czasem, jak go przeczytałem po wielu, wielu latach, doszedłem do wniosku, że są pewne, może nie mielizny, ale pewne oczywiste oczywistości. I tak w, w cieniu mężczyzny, który jest bezsprzecznie, po pierwsze, bardzo ładnym komiksem o stronie ilustracyjnym. Niestety Scream Comics ma do tego do siebie, że często fragmentów <laughs> komiksów nie znajdziemy w internecie, dlatego muszę wam pokazać. Hmm. Więc jak mówię, ta przestrzeń, tak trochę można by powiedzieć, świat, świat steampunkowy, taki bardzo sterylny czasami, nawiązujący też do, klimatem do lat dwudziestych, gdzieś to wszystko tutaj się pojawia. sto cztery strony, Jakub Syty jest tłumaczem, o tym nie wspomniałem. I jak mówię, Mroczne Miasta to seria, którą należy znać, ale co do samego Cienia Mężczyzny mam trochę wątpliwości. Znaczy, jest to dość prosta opowieść. Opowieść o właśnie Alberto, Albercie, jego problemach z cieniem, które powodują pewne problemy zewnętrzne. Oczywiście fajny jest motyw z tym, co on ostatecznie z tym cieniem wyrabia. Nie będę spoilerował, <laughs> nie będę mówił, o co chodzi z tym cieniem tak naprawdę, bo to jest najważniejszy motyw tego komiksu. Ale w porównaniu do takiego komiksu jak na przykład Niewidzialna Granica, gdzie mieliśmy kartografów, no omen tutaj właśnie w Mrocznych Miastach mamy bardzo ciekawe, że tak powiem, zawody. No w tym przypadku mamy agenta ubezpieczeniowego, tam mieliśmy kartografa, no jeszcze wielu innych mieliśmy wcześniej, więc mówię, Niewidzialna Granica była dla mnie najlepszym komiksem z tej serii i bezpiecznie jest to najlepszy komiks, jaki do tej pory wyszedł z serii Mroczne Miasta. Cień Mężczyzny jest ciekawy, bardzo ładnie się go czyta, bardzo ładny wizualnie, ale też, jak mówię, troszkę przewidywalny od strony fabuły, w odróżnieniu właśnie od Niewidzialnej Granicy. Znając inne też komiksy z tego, spoza tego znaka, też możemy powiedzieć, że już coś takiego widzieliśmy, gdzieś tutaj się powtarzają nasi twórcy, ale wydaje mi się, że nadal jest to bardzo przyjemne. A co, co, co ciekawe, co ma, dostajemy na samym końcu, okazuje się, że Peeters i Schuiten cały czas pracują nad swoimi dziełami i tutaj też kilka stron zostało przerysowanych od nowo, kilka zostało usuniętych, kilka rozwiniętych fabularnie, więc To bardzo też jest bardzo sympatyczne i te stare wersje też w tym dostajemy. E, Schuiten, trzeba o nim wspomnieć, to jest genialny architekt yy, <laughs> i to widać także w jego pracach właśnie, one są takie architektoniczne, przepiękne. Yy, Peeters też bardzo dobrze daje radę i jak mówię, to jest nie najlepszy komiks z tej serii, przyjemny komiks z tej serii, z którym warto się zapoznać. A ogólnie Mroczne Miasta zawsze trzeba czytać, bo to jest jedna z najlepszych serii, jaka wychodzi u nas również w Polsce. A jeśli chodzi o metafizykę, to oczywiście guru z <laughs> metafizyki, wydawany również głównie przez Scream Comics obecnie, to postać Alejandro Jodorowskiego i jego świata, tak, też takiego metafizycznego. Ja o Alejandro Jodorowskim wspominałem wielokrotnie w kontekście Mobiusa, chociażby, bo byłem, rozmawiałem kiedyś z Mobiusem i opowiadał właśnie o Jodorowskim, znaczy nie, nie, nie to, że mi, tylko po prostu na spotkaniu i jego sposobie pracy. I Alejandro Jodorowskiego się albo kocha, albo nienawidzi. Ja mam różne mo- momenty przy Castace, które mamy wydanie teraz drugie poprawione, także od Scream Comics. Ilustratorem jest Das Pastoras. Mam jednak takie bardzo pozytywne odczucia, bo jak mówię, Jodorowsky bywa różny. Paweł Biskupski tłumaczem. A dlaczego Jodorowsky różny? Bo bardzo dużo w ogóle tworzy tych komiksów, scenariusze, one się powtarzają w pewnym sensie. Jak wracam, jeśli nie słyszeliście tych filmików, kiedy o Jodorowskim pytałem, Jodorowsky jest oczywiście fanem wszelkiego rodzaju używek i życia na krawędzi i on to wszystko sobie wypluwa z siebie, czy jak było z Mobiusem, on po prostu spotykali, kładł się na kozetce i powiedział Mobiusowi, jak ma wyglądać komiks, <laughs> tak? A biedny Mobius musiał z tego coś klecić. Więc nie zawsze było to spójne i logiczne, tak jak Jodorowskim jest, tak? Ten surrealizm, brak spójności, elementy także erotyzmu, to są jakieś elementy właśnie u Jodorowskiego podstawowego. Castaka to jest prequel Kasty Metabaronów, czyli jednej z głównych serii wydawanych przez Jodorowskiego obok Incala, tak? Mamy tutaj opowieść składającą się z dwóch części, Dajal, pierwszy z rodu i bliźniacza rywalizacja i I tu już mówię, że pierwsza część jest zdecydowanie lepsza, według mnie przyjemniejsza w czytaniu. Opowieść o małej planecie Achmurlalain, w której żyją Amakurowie i Kastakowie. Czyli Kastakowie są później tam, no, kasta, tam, no dobra. Wracamy jednak do Amaroków i Kastaków, którzy walczą między sobą i można powiedzieć, mamy tutaj taką fizyczną klątwę, która powoduje, że mężczyźni nie są w stanie płodzić dzieci. Poza jednym. <laughs> Zostaje, że tak powiem, głównym płodzicielem. Yy, oczywiście nie jest takie proste, jak u Jodorowskiego. U Jodorowskiego zawsze jest taki problem, yy, może nie tyle szekspirowski, ale z ale tragedii antycznej, tak? On bardzo kocha, wbrew pozorom, poza jego surrealizmem i absurdami, o którym opowiada, on jednak bardzo jest zakorzeniony w kulturze eu, no, europejskiej, można powiedzieć, yy, szeroko rozumianej, bo wychodzącej poza Europę, ale jednak takiej podstawowej kultury właśnie yy, greckiej, rzymskiej, tych kanonów, właśnie klątw, samospełniającej się przepowiedni, to wszystko zawsze u Jodorowskiego istnieje i tym razem też istnieje. Jest to oczywiście komiks spod znaku science fiction, też nie, nie ma tutaj y, y, przykładów, więc tutaj podaję kilka, nie spoilerując. Y, Nie znałem wcześniej Dasa Pastorasa, y, ale to się bardzo też przyjemnie wszystko y, ogląda, a co jest też ważne w kontekście komiksu S F. Więc jak mówię, Castaka jest przyjemna, szczególnie tom pierwszy i ten motyw właśnie takiego wyczytania jednak mm, klasycznych opowieści dramaturgicznych, dramatów takich sprzed wieków, gdzie mamy wszystko, co zrobi, będzie złe, tak? Antygona, <laughs> Sofokles i te inne sprawy, więc w tej Castace coś takiego również się pojawia. Oczywiście później pojawiają się szaleństwa Jodorowskiego i jego plusy i minusy, ale jednak ostatecznie Castaka wypada bardzo przyjemnie, jako taki doda- dodatek do Kasty Metabaronów, ale bez Kasty Metabaronów również ten komiks bez, można czytać, nie znając tych wszystkich innych opowieści o technopapieżach, tak? I to wszystko, jak zwykle, Scream Comics bardzo ładnie wydał i od kilkunastu już miesięcy, można powiedzieć kilkudziesięciu, Scream Comics doszedł do takiej formy, że nie ma co narzekać zarówno na ich wydanie, na ich tłumaczenia i to się też tutaj przy Castace bardzo udaje. Więc polecam Castakę, bardzo przyjemny komiks, a żeby nie było tak słonecznie i pięknie, kolejna opowieść, Kroniki Wszechświata, tom drugi, Pożeracze Czasu, scenarzystą jest Richard Marazano, czyli twórca Syndromu Albla i Trzy Duchy Tesli, ilustratorem Ingo Romling od Malcolm Max, tłumaczy Jakub Syty, wydawnictwo Scream Comics, pięćdziesiąt sześć stron. Twórcy spotkali się podczas festiwalu komiksów, postanowili sobie pogadać i z tego wyszła właśnie seria Kroniki Wszechświata. Jakiś czas temu dostaliśmy tom pierwszy, teraz dostajemy tom drugi, pięćdziesiąt sześć stron, twarda oprawa.
Od razu mówię, jak to ładnie wizualnie. Ja ogólnie lubię y, kreskę Ingo Romlinga i doszedłem do wniosku, że jak napiszę super ekstra jakiś scenariusz, przetłumaczę go na angielski i mu wyślę z nadzieją, że może mi to zilustruje. I posłuchajcie, za dziesięć lat będziecie wspominać moje słowa. Nie no, <laughs> żartuję, ale tak, Ingo Romling wizualnie jest bardzo przyjemny twórcą. Richard Marazano też od strony scenariusza Syndrom Abla, jeśli pamiętacie, też o nim jakiś czas temu opowiadałem, się dobrze zapowiadał, a końcówka miała różne, że tak powiem, opinie. Tu mamy statek Tukidydes, który zaginął w czasie i przestrzeni w pierwszym tomie. Na statku jest dziekan i jego studenci, w tym Pearl, taki, że tak powiem, psychopasożyt, który <laughs> był podtrzymywany w zamknięciu, ale ostatecznie też z naszymi bohaterami gdzieś tutaj wędruje. W drugim tomie pod tytułem, jak wspomniałem, Pożeracze czasu, mamy opowieść o statku kosmicznym, rozbitko kosmicznym, który jest śpiący, oni go ratują i rozpoczyna się historia, która może rozwikłać zagadkę opowieści misji, w ogóle sensu życia na Ziemi, no dużo tego jest tutaj gdzieś wpisanych, ale ogólnie wszystko jest, jakby powiedzieć, troszkę liźnięte. Tak. Wydawało mi się, że w drugim tomie dostaniemy trochę rozwoju postaci, czyli od Jacha, Marka, Ksi, Poli, Andy. To są różne e, typy e, z różnych światów, z różnych rzeczywistości i można by było fajnie to wszystko pociągnąć. Oczywiście tam są postacie, które się wybijają właśnie w drugim tomie, w które były gdzieś tam, no nie będę spo- też spoilerował, gdzieś zaszyte w pierwszym, ale nadal wydaje mi się, że tom, y, o ile w tomie pierwszym dostaliśmy fajną opowieść w science fiction, która nie wiadomo gdzie nas pociągnie, trochę w stronę Star Treka, tak, bohaterowie, czy też yy, yy, Lost in, Lost in Space, tak, była taka seria. Yy, serial, serial, film yy, Zaginiony w, w, no, nie pamiętam jak to teraz, okej, dobra, miesza z tym. Ale w drugim tomie myślałem, że będzie to wszystko rozwinięte. Oczywiście jest jakieś rozwinięcie fabuły związane z czasem i przestrzenią, ale wydaje mi się, że mogłoby być tego więcej, a może po prostu to jest taki tom przejściowy, więc nadal mam troszkę apetyt na czytanie kolejnego, ale z drugiej strony myślałem, że po pierwszym tomie będzie troszkę coś przyjemniejszego, więc Kroniki Wszechświata, o których nie będę za dużo opowiadał, bo jeśli chcecie zacząć historię, to musicie przeczytać tom pierwszy jednak, no bo tak trzeba, tak, w tym komiksie. Jednego tomu wyrwiecie, to, to oczywiście to jest opowieść, pewna kontynuacja, ale jednak warto by było tom pierwszy znać. I wciąż mam problem z tym komiksem. I w kontekście tych czterech, które tu opowiadałem, Kroniki Wszechświata niestety fabularnie wypadają najgorzej.
No ale mają dużą konkurencję, mają Jodorowsky'ego, mają Mroczne Miasta i mają komiks, który przypadkowo kiedyś przeczytałem w wersji angielskiej, pierwsze tomy, i zachęcił mnie i bardzo mnie pocieszyło, że Scream Comics zaczął to wydawać i dostałem teraz do ręki drugi tom, czyli Lady Mechanic. E, oczywiście komiks y, lżejszy, można powiedzieć gatunkowo. Scenarzystą jest M M Chen, ilustratorem Joe Benitez, znany z serii Darkness, które już coś muszę powiedzieć, i Martin Montiel, tłumaczem Jakub Syty, wydawnictwo Scream Comics, sto sześćdziesiąt stron. E, komiks w oryginale wydany chyba właśnie przez Beniteza, zaraz zobaczę. To nawet chyba, gdzie oni to wydali, tak? Ta, Benitez Production, czyli małe wydawnictwo. Yy, Mamy tu opowieść Lady Mechanic, sześć rozdziałów, tom drugi, tablica przeznaczenia. Lady Mechanic to jest opowieść steampunkowa, w której właśnie mamy główną bohaterkę, bardzo twardą kobietę, tak ale Tomb Raider, tylko z mechanicznymi częściami ciała. No to już, no, nie jest spoiler, bo Lady Mechanic, która jest łowczynią, podróżniczką, właśnie taką Tomb Raiderką. I mamy tutaj zamkniętą historię właśnie o tablicy przeznaczenia, w której profesor Thompson wraz z asystentem panem Strassmanem w Afryce gdzieś tu szukają tablicy przeznaczenia, która im pomoże no, różne, że tak powiem, rzeczy zrealizować. Oczywiście za tym też jacyś Niemcy się pojawiają, porywają jej wnuczkę, za którą nasza bohaterka podróżuje. Więc jak słyszycie, to jest taki bardzo, bardzo fajny, przygodowo, dużo akcji komiks, bardzo przygodowy, z wielą akcją komiks o bohaterce, takiej mocnej kobiecie, która jest jednak właśnie taką dobrą podróżniczką, więc czekałem na taką fajną przygodówkę, która nie jest może zbyt rozwijającą intelektualnie, tak? Ale fajnie to się wszystko fabularnie czyta. Tak, to są przykładowe ilustracje, czyli takie klasyczne. No, tak jak mówiłem, Benitez to jest seria Darkness, która nawet pojawiła się za czasów chyba już Fan Comics, nie Times Semic. Czyli też również komiks zza oceanu tam było. Tak? Lady Mechanic, jak mówię, przypadkowo kiedyś przeczytałem pierwszy czy drugi tom i to było fajnie, właśnie tak i dynamicznie, i fabularnie to było wszystko przyjemnie. Jak komiksy, część komiksów z Image Comics, nie wiem, czy z innych wydawnictw typu Wildcats, Spawn, gdzieś tutaj właśnie bym wpisywał, znaczy może nie fabularnie, ale jeśli chodzi o jakość czytania To się właśnie to wszystko jakoś fajnie spełnia. Więc Lady Mechanik było pozytywnym zaskoczeniem. Znaczy, nie było zaskoczeniem, bo ja miałem, słyszałem pozytywne opinie o tej serii. To jest oczywiście seria awanturnicza, to jest seria dla wielbicieli gatunkowości, ale to wszystko bardzo ładnie zostało tutaj opisane i opowiedziane, więc warto też się tym komiksem, jeśli lubicie takie y, typy <laughs> fabularne, y, naprawdę y, dobrze się to wszystko skrojone jest i polecam. I wracamy do tego, że dzisiaj opowiadamy wyłącznie o komiksach z wydawnictwa Scream Comics, ale to nie jest, że tak powiem, jednorazowe. Postanowiłem, że co jakiś czas będę, będę robił filmiki z jednego wydawnictwa, aby po prostu <laughs> skupka wstydu również zmniejszyła się. Mamy tutaj najpierw serię Mroczne Miasta, Cień Mężczyzny, Benoît Peeters, François Schuiten, tłumacz Jakub Syty, sto cztery strony. Jeśli nie czytaliście żadnego Mrocznego Miasta, to wstydźcie się, bo to jest jedna z najlepszych serii, jaka wychodzi w ogóle w Polsce i na świecie w ogóle. No może nie na świecie, no tak, oczywiście. I takie komiksy jak Niewidzialna Granica, yy, Wieża, Brusel, Pochyłe Dziecko czy Cień Mężczyzny, to warto się zapoznać. Tutaj mamy, jak w, w większości Mrocznych Miasta, jakiś tam cień Andreasa, tego jego metafizyczności, ale to wszystko jest właśnie opisane i zilustrowane przez Schuitena, który jest genialnym architektem, a architektura może nie tak bardzo jak w Niewidzialnej Granicy, ale wciąż jest tutaj ważnym elementem tego komiksu. Castaka, czyli Alejandro Jodorowsky oraz Das Pastoras, prequel Kasty Metabaronów, sto dwadzieścia stron, dwie fajne opowieści, Dajal pierwszy z rodu i Bliźniacza rywalizacja, szczególnie ta pierwsza jest, jest zdecydowanie fajniejsza opowieść, całość jest opowieścią o wojnie między Amorkami i Kastakami, jest tam taka klątwa, jest to tak bardzo klasycznie w dramatach jak za czasów Sofoklesa opowiedziane, więc to jest naprawdę Jodorowsky w dobrym wydaniu. Oczywiście są jego elementy, jest, jest ten erotyzm szalony na jakieś pomysły. Kto kocha, to i kocha. A Dos, Das Pastoras naprawdę bardzo ładnie to zilustrował. Dalej, Kroniki Wszechświata, tom drugi, Pożeracze Czasu, duet Richard Marazano, Ingo Romling. Lubię zawsze ilustrację Ingo Romlinga, więc nie będę się tutaj czepiał. Szczególnie też od strony kolorystyki jest fajnie. Jakub Syty jest tłumaczem, pięćdziesiąt sześć stron. Nie jest to tak fajne jak tom pierwszy, troszkę się zawiodłem i o fabularnie, i jeśli chodzi o rozwój postaci i w ogóle opowieści. Nadal mamy tutaj zaginionych studentów i ich dziekana, który jest w, w, w kawałkach, tak można powiedzieć. No, już dawno, już dawno umarł, tak, ale okej, po taki spoiler. E, więc yy, no, czekam na tom trzeci, zobaczymy, może będzie troszkę lepiej. I pozytywne zaskoczenie, może nie zaskoczenie, ale widziałem, że Lady Mechanic, tom drugi, yy, scenarzystem z M M Chen, ilustratorem Jose Benitez, Martin Montiel, tłumaczem Jakub Syty, sto sześćdziesiąt stron, sześć rozdziałów, zamknięta historia, tablica przeznaczenia.
Awanturnicza, przygodowa, bardzo dużo akcji, opowieść, taka rozluźniająca, którą Wam polecę. Jeśli lubicie komiksy spod znaku steampunku, Tomb Raidera, połączcie sobie Tomb Raidera i steampunk i macie właśnie Lady Mechanic. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. A jakbym Wam polecił, że tak powiem, kolejnością, to Castaka, Lady Mechanic, Cień Mężczyzny i Kroniki Wszechświata. Chyba tak. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzimy się wkrótce.